Ja pozwólcie, że tylko krótko na temat hermeneutyki, jakby chciałem pociągnąć temat, który tydzień temu rozpoczęliśmy, mianowicie o interpretacji proroctw. I to, co dzisiaj chciałem powiedzieć, to w jaki sposób mamy podchodzić do proroctw, jak je, jak interpretować je. Bo pamiętacie, jak mówiliśmy tydzień temu, słowo hebrajskie, które mówi, określa proroka, to jest słowo nabi, czyli kogoś, kto mówi w czyimś imieniu. I tak naprawdę my, gdy patrzymy na proroctwa, które są w Biblii, to mówimy o tych ludziach, którzy a, mówili w imieniu Boga do ludzi. Wiecie, kapłan a, reprezentował ludzi przed Bogiem, a prorok z kolei był tym, który przekazywał słowo od Boga do ludzi. A, I jak można by powiedzieć, że prorok to jest właśnie ktoś, kto wykłada Słowo Boże dla ludzi. I musimy pamiętać to, co też powiedzieliśmy tydzień temu, to jest to, że przesłanie, które głosi prorok, jest dużo ważniejsze od tego, kim ten prorok jest. To, to jest bardzo ważne, bo w dzisiejszych cza- czasach ja tak odnoszę wrażenie, że e, zapomina się o tym, że najważniejsze jest to przesłanie, to, co Bóg chce powiedzieć nam. I buduje się prestiż proroków, ludzi, którzy nazywają siebie prorokami, i liczy się ich, nie wiem, elokwencja, to kim oni są, jaką mają osobowość, jakimi są mówcami, jakich może znaków czy cudów dokonują też. I zapomina się o tym, co jest najistotniejsze, czyli o tym przesłaniu, o tym słowie, które Bóg ma do przekazania swojemu ludowi. I to, co są bardzo istotne rzeczy. Dlatego to mówiliśmy tydzień temu, ale dzisiaj chciałem, żebyśmy powiedzieli sobie, czy, jaki jest cel proroctwa, dlaczego Bóg używał proroctw w Biblii. No i myślę, że pierwsze to jest to, żeby właśnie przekazać to Boże przesłanie, bo pamiętajcie, my dzisiaj jesteśmy w o tyle komfortowej sytuacji, że mamy Boże Słowo spisane. To, co Bóg chciał nam powiedzieć, to mamy tutaj, w swoich rękach. Ale wcześniej ludzie nie mieli takiego przywileju. I Bóg używał ludzi, proroków, żeby przynosić swoje przesłanie. I oni mówili ludziom to, co Bóg chciał im przekazać. W Starym Testamencie też a, bardzo często Bóg używał proroków do tego, żeby mówić o wydarzeniach, które mają nastąpić. Nie? Przyszłe wydarzenia. I tak na, prorocy też byli używani przez Boga do tego, żeby wyjaśniać ludziom skutki te pozytywne, ale też te negatywne skutki tych wydarzeń, które mają nastąpić.
I uczyli ich, jaka powinna być ich postawa i reakcja na te rzeczy. To były, to były zadania proroków, przekazywanie ludziom tych rzeczy od Boga. I gdy proroctwa się wypełniały, to co się działo? To miało umacniać wiarę tych ludzi, którzy te proroctwa słyszeli, bo widzieli wypełnienie się tych proroctw. Ale też nie tylko uwiarygodniało to proroków, którzy te słowa przekazywali, ale też tak naprawdę podnosiło jakby wiarygodność tego, który te proroctwa dawał, samego Boga. Zobaczcie, w, w, chociażby takie dwa wersety znalazłem w Jana, w Ewangelii Jana, które tak bardzo dobitnie pokazują właśnie to, po co Bóg dawał proroctwa. I tutaj Jezus mówi Jana trzynaście, dziewiętnaście chociażby. Już teraz powiadam wam, zanim to się stanie, abyście, gdy to się stanie, uwierzyli, że ja jestem. <laughs> Jezus mówi, ja już dzisiaj wam mówię o rzeczach, które się dopiero wydarzą. Po co to robię? Po to, żebyście, gdy to zobaczycie, że to się stanie, żebyście uwierzyli we mnie. Żeby wasza wiara, wiara była zbudowana. I tak samo wers, rozdział czternasty, werset dwudziesty dziewiąty. Jezus mówi, teraz powiedziałem wam to, zanim to się stanie, abyście uwierzyli, gdy to się stanie. Wow! Nieprawdopodobnie. Cel tych proroctw jest to, by budować wiarę w Boga, który uczynił to, co niemożliwe, a mianowicie powiedział o rzeczach, które dopiero się mają wydarzyć, których jeszcze nie było i one się wydarzyły. Wow! To jest coś niesamowitego. Gdy słyszysz, gdy mówi ci, tutaj w tym przypadku Jezus mówi o rzeczach, których jeszcze nie było, które nic nie wskazywało, że się wydarzą i mówi mi o tych wydarzeniach i potem one się dzieją. I jak to buduje wiarę? Jak w nieprawdopodobny sposób buduje to, to wiarę. I, i proroctwa Starego Testamentu, gdy czytamy je o Jezusie, jest ponad trzysta proroctw w Starym Testamencie, które mówią o Jezusie, które wypełniły się w życiu Jezusa. I nie tylko w życiu, ale w Jego śmierci także. trzysta proroctw. Jak one budują wiarę w Boga,
Build our faith in God.
ale też jak budują wiarę w tego, który wypełnił te proroctwa, w, które, w którego życiu te proroctwa się wypełniły. Zobaczcie, jakie to jest nieprawdopodobne. Jak czytamy Psalm dwudziesty drugi, Izajasza pięćdziesiąty trzeci rozdział, proroctwa, które bardzo precyzyjnie i dokładnie mówią o rzeczach, które się wydarzyły w życiu Jezusa, rzecz, proroctwa, które były wypowiedziane na pięćset, siedemset, tam kilkaset lat przed tym, zanim to się wydarzyło. Wow!
The events.
Więc proroctwa, Bóg używa proroctw po to, żeby budować też naszą wiarę. Ale poza tym wszystkim jeszcze, dzisiaj, gdy mamy już Słowo Boże, proroctwa to jest wyjaśnianie, wykładanie już spisanego Bożego objawienia. To, co już Bóg nam dał. Prorocy dzisiaj powinni przekazywać to, co już jest tutaj napisane, a nie wymyślać jakiejś rzeczy. I tak jak mówiliśmy tydzień temu, chodzić i mówić, tak mówi Pan, mam dla ciebie słowo takie i takie. Ale czy to jest zgodne z tym, co tu jest napisane? Nieważne, bo ja mam dla ciebie słowo. Nie słuchajcie takich rzeczy, naprawdę. Bo dzisiaj, gdy myślimy o proroctwie, um, to jak powinniśmy je traktować, to nie jest coś, co po prostu ma a, powiedzieć mi, jak ja mam e, sobie ułożyć moje życie, bo Boże, ja, ja nie wiem, jak swoje życie układać. I, i pójdę do kogoś, kto mi będzie układał moje życie. Najpierw przyjdź do Boga. Módl się do Niego. Jak On cię pokieruje do kogoś, to... Wiecie, bo czasami jest tak, że my też mylimy dwie rzeczy. Mylimy dar proroctwa i proroctwo, czyli wykładanie tego słowa, które już jest napisane, tego, co Bóg nam mówi, mylimy to ze słowem wiedzy albo słowem poznania. To są zupełnie inne dary. Bo Bóg czasami daje ludziom takie słowo wiedzy, słowo poznania. To jest bardzo cenny dar w poradnictwie na przykład. Gdy ktoś przychodzi do kogoś, żeby poradzić się w kontekście pewnych rzeczy, to Bóg daje takie jakby wejrzenie poza kurtynę i możesz zobaczyć pewne rzeczy i Bóg ci daje to słowo dla danej osoby, ale mylimy to i nazywamy ten dar poznania, dar wiedzy, nazywamy, o, to jest proroctwo, Bóg dał mi proroctwo. Prorok to jest ktoś, kto przekazuje Słowo Boże, ale dzisiaj już mamy to Słowo Boże. Więc to musi być zgodne z tym, co tu jest napisane. I musimy pamiętać, że Słowo Boże wypowiedziane w formie proroctwa to jest coś, co jest pewne i prawdziwe. Bo Boże Słowo się na pewno wypełni. Jeżeli Bóg coś powiedział, to to musi się wypełnić. A ile razy ja słyszałem ludzi, którzy mówili, uważali, o, ja mam proroctwo dla ciebie, po czym mówili rzeczy, które kompletnie nie miały sensu. Ja pamiętam ostatnio, jak a, był COVID, takiego jednego słynnego amerykańskiego proroka, który mówił, ja prorokuję, że... I to był dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. On mówi, w ciągu najbliższego miesiąca w ogóle COVID zniknie, nie będzie go i w ogóle będzie koniec. Proro, bo Bóg mi tak powiedział. Po czym jeszcze większe lockdowny były, jeszcze gorzej, było pozamykane wszystko. Nie, no, słuchajcie, Jeżeli Bóg coś mówi, jeżeli to jest prawdziwie słowo od Boga, to to się na pewno wypełni. Pierwsza Mojżeszowa, szósty rozdział, na przykład gdy Bóg daje Noemu, e, Noemu, tak, e, Noe, proroctwo o tym, co się ma wydarzyć, że będzie deszcz, będzie potop. Prawda? I mówi mu, buduj arkę. To Noe to robi, bo Bóg mu to powiedział. I to było proroctwo. I to się spra- sprawdza. I Bóg sprowadza ten kataklizm na ziemię, potop ogólnoświatowy. Ale później w dziewiątym rozdziale, od jedenastego do szesnastego wersetu, potem Bóg mówi, że już nigdy więcej tego nie zrobisz, to już się więcej nie wydarzy, już nie będzie więcej potopu. I jako znak przymierza daje tęczę na niebie. I mówi, za każdym razem, jak będzie ta tęcza na niebie, to co mamy myśleć? O L G B T kwerty? Czy, czy raczej o tej wierności Boga i o tym, że Bóg już nigdy więcej czegoś takiego nie zrobi i że mogę mieć pokój i radość w sercu, wiedząc, że Bóg już więcej nie zrobi tego, co wydarzyło się wtedy w czasie potopu. To jest zupełnie coś innego. Dlatego pamiętajmy o tym. I jak widzimy proroctwo w Biblii, to jak do niego podchodzimy? Tak jak w przypadku wszystkich innych interpretacji, jedna podstawowa zasada to jest taka, powinniśmy podchodzić do danego fragmentu w najbardziej e, prosty i najbardziej, tak jakby, w najbardziej możliwy, prosty sposób. Dlaczego o tym mówię? Bo czasami doszukujemy się jakichś ukrytych znaczeń. Czasami doszukujemy się rzeczy, które kompletnie Bóg tam nie powiedział. Ale myślimy sobie, nie, nie, to musi być jakieś ukryte znaczenie. Podczas gdy Bóg bardzo prosto nam mówi to i to i koniec. Zobaczcie, w Amosa dziewiątym rozdziale, takie bardzo aktualne na dzisiejszy dzień, takie słowo, które Bóg mi położył. I odmienię los mojego ludu izraelskiego. Także odbudują spustoszone miasta i osiedlą się w nich, nasadzą winnice i będą pić ich wino, złożą ogrody i będą jeść ich owoce, zaszczepię ich na ich ziemi i nikt ich już nie wyrwie z ich ziemi, którą im dałem, mówi Pan, twój Bóg. Jak czytam takie proroctwo, to czy mam doszukiwać się tu jakiegoś ukrytego znaczenia? Czy może podejść do niego w tak najbardziej prosty i możliwy sposób, dosłownie, że Bóg to, co powiedział, to jest dosłownie. Może mam to interpretować. Wiecie, gdy my zaczynamy traktować takie proroctwa i doszukiwać jakichś ukrytych znaczeń, to możemy pójść naprawdę w bardzo niewłaściwym kierunku.
Ale gdy traktuję to dosłownie, to jest to bardzo jasne. Zwłaszcza w czasach, w których żyjemy, gdy próbuje się tak bardzo Izraela atakować. Nie? Albo jak jeszcze weźmiemy pierwsza Mojżeszowa dwanaście od jeden do trzy, gdzie Bóg rzekł do Abrama: wyjdź z ziemi swojej i od rodziny swojej i z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę. A uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił. I uczynię sławnym imię twoje, także staniesz się błogosławieństwem i będę błogosławił błogosławiącym tobie. A przeklinających cię przeklinać będę. Będą w tobie błogosławione wszystkie plemiona ziemi. Wiecie, jak ja czytam takie proroctwo, które Bóg daje i mówi to do, do, odnośnie ludu wybranego, to ja chcę traktować to dosłownie. Nie szukam tu ukrytego znaczenia. Dlatego zawsze, gdy widzimy proroctwo, to zaczynamy od tego najbardziej oczywistej interpretacji, jaka jest, czyli dosłownie. Natomiast jeżeli okaże się, że traktowane dosłownie ma jakieś absurdalne znaczenie, no to wtedy zaczynam podchodzić do tego, że to, to jest jakiś obraz. To nie jest coś, co dosłownie się wydarzy, ale to jest obraz czegoś, co się ma wydarzyć. I na przykład Joela trzy cztery, gdzie jest napisane, że słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie ów wielki, straszny dzień Pana. No to jeżeli ja czytam takie proroctwo, że coś się będzie, że ma się to wydarzyć, że księżyc zamieni się w krew, to czy traktuję to dosłownie? Bo jeżeli bym zaczął traktować to dosłownie, to wieczorami musiałbym chodzić z parasolem, bo a co jeśli ten księżyc rzeczywiście zamienił się w krew i zacznie kapać mi na głowę jakimś czerwoną cieczą, bo zamienił się w krew, nie? Nie, wiem, że to jest jakiś obraz. To jest obraz czegoś, co, co Bóg jakby pokazuje nam, żebyśmy zrozumieli to, co ma się wydarzyć. Księga Objawienia, Księga Daniela, tam jest mnóstwo takich obrazów, które mają nam coś zilustrować, które niekoniecznie traktujemy jako coś dosłownego. I ciekawe jest to, że Biblia jest wspaniałą księgą, bo bardzo często te obrazy, które dla nas są niezrozumiałe, sama, sama Biblia nam wyjaśnia. Na przykład kontekst. Gdy czytamy, i to jest bardzo ważna zasada w hermeneutyce, kontekst. Gdy czytamy w kontekście, sam kontekst wyjaśnia nam pewne rzeczy, te pewne obrazy. I taki przykład. Jana dwa dziewiętnaście, gdy Jezus mówi o tym i mówi, że zapowiadał, że zburzę tę świątynię, zbóżcie tą świątynię, a ja w trzy dni ją odbuduję.
Oczywiście my wiemy dzisiaj, mając w kontekście, czytając tą historię, wiemy, że Jezus tutaj nie mówił dosłownie o tym, że On odbuduje fizycznie tą świątynię. Ci, którzy Go słuchali, tak to odebrali. Odebrali to dosłownie. Bo oni się dziwili, jak to tyle lat już ją budowano, a ty w ciągu trzech dni chcesz ją odbudować? Ale kontekst wyjaśnia nam ten obraz, który Jezus tutaj nam daje. dwudziesty pierwszy werset. A, ale On mówił o świątyni ciała swojego. To kontekst nam wyjaśnia, co, o co tutaj chodzi, czego jest obrazem ta, to proroctwo, do czego ono się odnosi. Mało tego, dwudziesty drugi werset mówi nam właśnie też, po co są te proroctwa. Bo gdy więc został wzbudzony z martwych, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to mówił. I uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Wow! Kiedyś usłyszeli to, co Jezus powiedział o tym, że w trzy dni odbuduje tą świątynię i to było o Jego ciele, o tym, jak On zostanie złożony do grobu, ale potem zmartwychwstanie. I gdy został wzbudzony z martwych, to sobie uczniowie przypomnieli tamte słowa. To proroctwo, które Jezus powiedział, ten piękny obraz, który im dał. I uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Cel proroctw, po to, żeby budować naszą wiarę, żebyśmy mogli uwierzyć. Ale też ciekawe jest to, bo czasami to jest tak, że Biblia nam wyjaśnia pewne obrazy nie w bezpośrednim kontekście, ale w dużo szerszym kontekście. I dlatego ważne jest, żebyśmy czytali Biblię w szerszym kontekście. Bo czasami jest tak, że dany fragment wyjaśnia zupełnie inne fragmenty, które są zupełnie w innym miejscu w Biblii. I na przykład jak mamy pierwszą Mojżeszową trzy piętnaście, gdzie jest to ta nieprawdopodobne proroctwo, to ta Ewangelia, która jest, nazywa się to protoewangelia, Ewangelia, która jest w pierwszej księdze Mojżeszowej. I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. No i gdybyśmy traktowali to dosłownie, no to chyba to byśmy interpretowali to w ten sposób, że chodzi o to, że ludzie będą walczyć z wężami. Ja już sobie wyobrażam armię ludzi, armię węży, które się ścierają, będzie jeden, będą tu nieprzyjaźń i tak. Nie, to jest pewien obraz. I ten obraz jest wyjaśniany w wielu różnych innych fragmentach w Biblii. I wiemy o tym, że tutaj jest mowa o tym konflikcie między szatanem a, a ludem Bożym, tym upadłym aniołem, a ludźmi Bożymi. Bo wąż jest obrazem szatana i o tym czytamy w Objawieniu dwanaście, w Objawieniu dwadzieścia. I, I to jest ta Ewangelia, że Chrystus, który jest powiedziany w Galacjan trzy szesnaście, że On jest tym potomkiem, który, o którym jest tu mowa, że On zmiażdży szatana. I zwyciężył szatana. I wiemy o tym. I dlatego tak ważne jest, żeby czytać Biblię w całym kontekście całej Biblii. I to jest bardzo ważne.
Ale jeszcze jedna ciekawa rzecz, jeśli chodzi o proroctwa, to jest to, że sama Biblia jako taka, to jest bardzo ponad, to jest księga, która jest ponadczasowa. To jest księga, która, w której zawarte wszelkie moralne przykazania, prawa odnoszą się do ludzi w każdym czasie. O tym pamiętajmy, bo bardzo często słyszę dzisiaj takie teksty, że nie, nie, Biblię możemy odłożyć na półkę, bo ona nie pasuje do dzisiejszej kultury. Nie. Biblia jest ponadczasową księgą. Ona odnosi się do każdego w każdym czasie. Ale proroctwa odnoszą się do konkretnego czasu, w którym te proroctwa się wypełniają. I są proroctwa, które wypełniają się jedno, w jednym wydarzeniu, ale są też takie proroctwa, które odnoszą się do kilku różnych rzeczy. I to jest bardzo ciekawe, bo na przykład proroctwa dotyczące Chrystusa, przyjścia Mesjasza, znaczy Jezus już przyszedł, Mesjasz przyszedł na ten świat, ale Żydzi cały czas jeszcze czekają na Jego przyjście. Myślą, że On dopiero przyjdzie. I te proroctwa, które dotyczą się drugiego przyjścia Jezusa, oni nie widzą tego pierwszego przyjścia Jezusa. Oni widzą te kolejne tylko, które się kiedyś wydarzy. I ciekawe jest to, że jak na przykład w piątej Mojżeszowej w osiemnastym rozdziale jest powiedziane, że, że dam wam proroka takiego jak Mojżesz. Nie? I ludzie czekają, i oni czekają, czekają. Być może tak bezpośrednio ktoś myślał, a to może chodzi o Jozuego, który będzie po Mojżeszu, nie? Ale Żydzi cały czas czekają na Mesjasza. Ale wiemy, że to proroctwo dotyczyło Chrystusa. Jana sześć, Jana siedem mówi, że nawet w czasach nowotestamentowych Żydzi cały czas jeszcze czekali, aż On przyjdzie. W Jana jeden od dziewiętnastu do dwudziestu jeden, gdy pojawił się Jan Chrzciciel, to myśleli, że to jest On, że to On jest tym, który właśnie jest tym Mesjaszem. Ale dopiero gdy czytamy Dzieje Apostolskie, trzeci rozdział czy siódmy rozdział, to widzimy, że tu chodzi o Jezusa. On jest tym, który miał przyjść. Dlatego te jedno proroctwo może odnosić się do wielu rzeczy, bo jest pierwsze przyjście Jezusa, ale też jest drugie przyjście Jezusa. Dlatego na przykład jak bardzo ciekawe jest to Izajasza sześćdziesiąty pierwszy rozdział. Proroctwo, które, które Jezus cytuje w Ewangeliach. Duch Wszechmocnego Pana nade mną, gdyż Pan namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym opatrzy, opatrzył tych, których serca są skruszone, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym ogłosił rok łaski Pana i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszył wszystkich zasmuconych, abym dał płaczącym nad Syjonem zwój zamiast popiołu, olejek radości zamiast szaty żałobnej, pieśń pochwalną zamiast ducha zwątpienia i będą ich zwać dębami sprawiedliwości, szczepem Pana ku Jego wysławieniu, wsławieniu. Niesamowite proroctwo.
Ale ciekawe jest to, że gdy Jezus cytuje to proroctwo, on robi bardzo ciekawą rzecz. Zobaczcie, Łukasza czternaście, cztery, od siedemnastu do dwudziestu siedmiu. I podano, gdy Jezus przyszedł do świątyni, podano mu księgę proroka Izajasza i otworzył księgę. Natrafił na miejsce, gdzie było napisane. I tu cytuję to. Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę, posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok Pana. I zamknąwszy księgę, oddał ją słudze i usiadł. A oczy wszystkich w synagodze były na niego wpatrzone i zaczął, zaczął wtedy mówić do nich: dziś wypełniło się to pismo w uszach waszych. Ale czy zauważyliście jedną rzecz? Że gdy Jezus mówi tutaj, On urwał to proroctwo w pewnym momencie. Gdzie jest, abym zwiastował miłościwy rok Pana i dzień pomsty Boga. I On przerwał tutaj. I mówi, dzisiaj wypełniło się to pismo. Zobaczcie, jedno proroctwo, które wypełniło się w jednym, gdy Jezus przyszedł na ten świat, ale dzień pomsty to dopiero nadejdzie. Jedno proroctwo, które wypełni się w dwóch czasach. Jezus tutaj dokładnie przerywa w tym momencie i mówi, dzisiaj wypełniła się ta część tego proroctwa. Tamta pozostała dopiero przyjdzie. To jest ciekawe. I tak samo jak teraz, e, tak na zakończenie, bardzo często dzisiaj pewnie i w najbliższych dniach będzie cytowany ten fragment z Izajasza dziewięć od pięciu do sześciu, gdzie jest powiedziane, albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Potężna będzie władza i pokój bez końca na tronie Dawida i w jego królestwie, gdyż utrwali ją i oprze na prawie i sprawiedliwości. Odtąd aż na wieki dokona tego żarliwość Pana zastępów. Jedno proroctwo, które wypełniło się raz, gdy Jezus przyszedł na ten świat, a drugie, gdy zasiądzie na tronie, na tronie Dawida w tysiącletnim królestwie. Wypełni się w dwóch różnych czasach jedno proroctwo dotyczące Chrystusa. Także to jest nieprawdopodobne. Zobaczcie, jak, jak wiele cennych rzeczy możemy odkryć w proroctwach. Dlatego z jednej strony, gdy czytamy proroctwa, widzimy, że ich celem to jest raz, że budowanie naszej wiary. Gdy widzimy, że to się wypełnia i jesteśmy, wow, Boże, jakie to jest nieprawdopodobne, że Ty to wszystko wiesz, Ty już to przewidziałeś i zapisałeś nam w swoim słowie i my możemy trzymać się tego. Ale z drugiej strony te proroctwa są tak cenne i to mnie zachęca do tego, że tak ważne jest, żeby uważnie studiować Słowo Boże.
Bo gdy widzimy te rzeczy, które się wypełniają na naszych oczach, które są tutaj zapisane, to nie jesteśmy, nie musimy być zaskoczeni. Nie musimy sobie rwać włosów z głowy, co to będzie, co to będzie, bo no, możemy już wiedzieć, co Biblia nam to... Ja to często powtarzam, że gdy oglądamy wiadomości, w, czy to w radiu, w telewizji, gdziekolwiek tam, jakiekolwiek wiadomości, w internecie, to widzimy, co się wokół nas dzieje, ale gdy czytamy Biblię, to wiemy, dlaczego to się dzieje. Dlatego, gdy czytamy takie rzeczy, jak chociażby w Jana czternaście, gdy Jezus mówi, że i odchodzę z tego świata, ale niech się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga, wierzcie we mnie, bo idę przygotować wam miejsce. A gdy przygotuję wam miejsce, to przyjdę i zabiorę was do siebie. Jeżeli On to powiedział, to ja się tego będę trzymał. Dlatego wiem, że mogę zało- złożyć swoje zaufanie i swoją wiarę w Bogu, bo On to, co powiedział, to wypełni. To się spełni. Bo Jego słowo jest tak i amen. To wszystkie Jego obietnice, wszystkie Jego e, słowa, te proroctwa, które powiedział, one się wypełnią. I tego się możemy trzymać, bo to jest wierne, On jest wiernym Bogiem. Dlatego ja wiem, że to czasami jest trudne, zwłaszcza studiowanie proroctw, bo jest tak wiele rzeczy, które, które trzeba brać pod uwagę. Ale pamiętajmy o tym, studiując te rzeczy. Bóg nie zrobił tego po to, żeby zagmatwać nam i żebyśmy mieli ból głowy z powodu tego, że o Boże, ale o co chodzi? Ale On zrobił to po to, żeby budować naszą wiarę. Dlatego w pokorze przychodźmy do Niego i módlmy się: Boże, objawiaj nam to, co Ty masz nam do powiedzenia. Jak Bóg da, to za tydzień chciałbym, żebyśmy tak sobie powiedzieli o tym właśnie, jak niesamowicie Bóg działa przez proroctwa, jak, jak budować naszą wiarę przez to, jak, jak, jak pokaz, pokazując, jak Bóg wypełnia te proroctwa w naszym życiu i co się dzieje. Także to za tydzień. A dzisiaj już zakończmy, bo i tak już trochę za długo mówiłem, ale pomódlmy się na zakończenie. Panie, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś pośród nas. Dziękujemy Ci za Twoje słowo. Uwielbi się, Panie Jezu, pośród nas. Dotykaj się naszych serc. O to Cię proszę, Panie Jezu, w Twoim świętym imieniu. Amen.